Nasza postać zginęła.
Obowiązki czekają.
I co dalej?
Niech będzie.
<clears throat> O fucking shit, sorry, że tak mało mówię. Ale to był zaskok. Tu zapis jest, jest impreza.
Będziem się lać.
<clears throat> No sporo ich jest. Trzeba jak najszybciej stąd uciekać.
Do dzieła.
O ho ho ho! Mocniejsze to są.
To tylko mała ranka.
Te kościotrupy. O fucking shit.
Niech będzie.
Wyjemy stąd.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
A już miałem iść do gospody. Jak luknę!
Uciekamy!
Doprawdy? W porządku.
Uciekamy! Zabić!
Stłukę i poćwiartuję.
Teraz ich. Pięknie! Dobra, jeszcze tylko wychodzimy stąd.
Już, już.
Jest teleport.
Gadali, gadali i pogadali.
Szybko tu. Ty tu. Wy tu.
To więcej niż pewne, że Kościej już o tobie wie i śledzi nasze poczynania. Szykuj się, książę.
O! Wygraliśmy, tylko wojnę przyniosłem.
Tym razem przyjdzie ci zmierzyć się z mocniejszym przeciwnikiem. Zbliżają się wiedźmy i kapłani.
To psu, brat. Dobromirze, jak żelazem walczyć przeciw magii?
Nie frasuj się, książę, i na to znajdzie się sposób.
O! <clears throat> Dobrze.
Strzały łowców zapędy każdego magika wnet ostudzą, zaś leśne duchy nad nimi czuwające działanie wrażej magii osłabią.
Czy ja łuczników mam zrobić?
Tak.
<clears throat>
Oczywiście.
Czas do ataku. Okej. <clears throat> To was. <clears throat> I krowę no. Żeby mi więcej mleka dawało.
Masz, panie, nowego poddanego.
<clears throat>
Powojowałbym.
No ja też.
Hurra!
<clears throat>
Mamy nową krowę!
Pięknie, że mam nową. Szybko mi tu jeść. A wy tu stać i bronić. Wojów nie przyniosłem.
Na twe rozkazy, panie.
Fucking shit. No trudno się mówi. <clears throat> Może jakoś sobie damy bez radę.
Okej. Jeszcze jednego gościa sobie zrobimy.
Wolałbym jeszcze poleżeć w pierzynach, ale twoje słowo jest dla mnie rozkazem.
Masz, panie, nowego poddanego.
No, mamy nowego poddanego. On sobie tu będzie stał. Na razie. Atak się zbliża nieuchronnie.
Masz, panie, nowego poddanego.
Łuczników też sobie narobię.
Gotowy. Groty naostrzone. <clears throat> Zgadzam się. Włócznik gotowy.
Młyn tu stał. Mało, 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 mało. I się wydół. <clears throat> Też. A nic nie robi. Która? Która nic nie robi? <clears throat>
Jak to mówią za granicą, Saja?
Staję.
Jak sobie życzysz?
Tutaj idź. Idź tutaj. Dwóch tych i wojów będę musiał zrobić.
Masz, panie, nowego poddanego.
<clears throat> Yeah.
Na twoje rozkazy, panie.
Tutaj mam dość silną obronę.
Koniec wałkunienia.
Tu chyba też. Najpierw tutaj będzie. To.
Siekiera mnie świerzbi, ciebie nie?
<clears throat>
Masz, panie, nowego poddanego.
O, wójt mi został.
Zbierzemy kogoś.
Wój mi został. Tu idzie z nim bronić.
Bez mitrężenia.
Wymieniałem cięciwę. Jestem gotów.
Tutaj.
Masz, panie, nowego poddanego.
Nie, krowa masz tu.
Obce idą, panie!
Z której?
Tam do kata biorą mnie!
Pięknie.
Będziemy polować na dzika czy jelenia?
I spać.
Dobry pomysł.
<clears throat>
We śnie przemówił do mnie Hern. Wygramy!
To nie nasze, to wraże!
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
<clears throat>
Tym razem zabolało.
Gotowy.
Oho, ho, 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 ho.
Groty naostrzone.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Robi się.
Zapinać portki! Nadchodzą! Dawać tu posiłki!
O ja.
Wolałbym jeszcze poleżeć w pierzynach, ale twoje słowo jest dla mnie rozkazem.
No, dobry pomysł.
Zabić. Wszyscy zabijać.
Szyć z łuku czy nie szyć? Oto jest pytanie. Help! Oto, czego nauczyli mnie w sherwoodzkim lesie.
I. <clears throat> Spać.
Nie jestem zmęczony. Być rześki i wypoczęty, żeby celnie strzelać.
Śnił mi się turniej srebrnej strzały.
Haha! Czuję się zdrów jak pachole.
We śnie przemówił do mnie Hern. Wygramy!
O no.
Wymieniałem cięciwę. Jestem gotów.
Masz, panie, nowego poddanego.
Yeah. I udało nam się bez problemu.
Zwycięstwo. Udało się! Dzięki ci, wielki Perunie. Dzięki wam, leśne duchy.
Mam złe wieści, książę.
O nie.
Już teraz musisz wyruszyć w świat, by przeszkodzić Kościejowi w jego mrocznych planach.
Cóż znowu ten żmij uknął?
Wyruszył na poszukiwanie klejnotów mocy, starożytnych artefaktów pozwalających władać niewyobrażalnymi siłami i dającymi niespożytą witalność. Przed kilkoma dniami nastąpiło poważne zachwianie mocy magicznych. Wiary dać nie chciałem. Stało się jednak. Kościej pierwszy z klejnotów posiadł. Jeśli klejnoty zdobędzie, na nic nasze starania, będziemy pokonani.
Nie.
Nadać Boga Swarożyca! Do czegóż to jeszcze ta kanalia się posunie? Dobromirze, wiesz, gdzie są ukryte pozostałe klejnoty?
Wielką tajemnicą owiane są miejsca spoczynku klejnotów. Zebrałem w całość wszystkie o nich przekazy i podania. I jedno z miejsc być może zdołałem odgadnąć. Przeniosę was tam. Śpieszcie, aby przed Kościejem kamień uchronić.
No dobra. <clears throat>
Nie traćmy więc czasu. Dziewiątka najlepszych pod mym rozkazem na poszukiwania ruszy.
Masz, panie, nowego poddanego.
Dziewiątka najlepsza.
Cóż znowu?
Obrona włócznik. Dwóch. Właź z tej wieży.
Masz, panie, nowego poddanego.
Będzie jakaś rozróba?
Ho, ho, ho.
Słucham. Już, już.
Masz, panie, nowego poddanego.
Spierzemy kogoś.
Okej, no to już to wiem.
Będzie jakaś rozróba?
Tu, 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 tu,
Melduję się.
tu, tu.
Nie inaczej, panie.
Mogę kogoś jeszcze? Nie.
Włócznik gotowy. I to oczywiste.
Jakiś jeszcze? Chyba jakiś włócznik.
Do usług, wasza miłość. Wolałbym postrzelać na jakimś turnieju.
Super, cieszę się. No i chodź.
Doprawdy? W porządku.
I już. I kolejna misja. Gdzie jest klejnot? No, szybko to nam idzie. Muszę przyznać. Nie spodziewałem się, że tak szybko. No, ląd Niezgod.
Udało się! Zanosiłem modły. Tym razem dać Bóg Swarożyc był łaskawy. Nie bez przyczyny przeniosłem was w te strony. To właśnie te okolice, według moich wyliczeń, są miejscem spoczynku klejnotu magicznego.
Trza nam w takim razie okolice przeczesać i miejscowy ludek wypytać.
No dobra. Aktualna mapa. Dowiedz się, gdzie jest klejnot mocy. <clears throat> No już wilk nas chce zabić. Co to za wilk jest? Okej, ale <clears throat> na razie wam tu podziękuję.
I raz, i dwa.
<clears throat>
Cóż znowu?
Grał HeroSkyPL. To będzie koniec tej sesji. No. Zmontuję to i zaraz to wrzucę na YouTube, więc no to cześć wszystkim.